Dzień dobry, kochani! Zaczynamy naszą poranną gimnastykę.
O, Piotruś! Gdzie ty dostałeś?
Trafiłem w dziurkę, dziurkę między pośladkami operatora, przepraszam. Może my teraz coś zagramy.
Co?
Jakąś piosenkę na przykład.
Lecę, lecę, bo chcę. Pada deszczyk, popaduje, kto mnie w nosek pocałuje. Uha! Odsuwał, po Rzeszów leje. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje, żyje nam. Kiedy Dorota jest smutna, czasami miewa podobną minę. Zrób taką.
Ja jestem podobna do pieseła, a nie do takiego kota.
Ja myślę, że ty jak jesteś smutna, to masz takie duże oczy i taką minkę.
Tak, ale one potrzebują lukru.
Zostaw to. Oddaj. Przepraszam cię, bo kula, który próbował ukraść ci churrosy, właśnie zaczął płakać i ssać kciuki. To nie swój w dodatku z emocji, więc...
Daj mu już, oddaj mu już.
Dobrze, no już masz, no
Ja widzę, że on ma cytrynę. Co się tu
Niech się...
jest coś.
podziało?
Wiatry masz za plecami i to nie jest żadna sugestia, że brała się z Pumisan.
Najwspanialszym mężczyzną na ziemi. A później od razu jesteś ty, Marcin, także...
Boż.
Czyli byłem drugi w kolejności. No niestety, znowu, znowu drugi, znowu drugi.
Nie załapałeś się. Ja chciałam zapytać o psy, które...
Ja też chciałem.
Mogę?
Teraz ja. <laughs> Tematy będą tak ogniste, że Dorota aż musiała ubrać koc gaśniczy. A my polecimy do kuchni.
Ty się opanuj. Powiesz, że to nie jest kosz gaśniczy, tylko to jest na cześć Bartka. Po drugie, złote, ale skromne.
A, złota koszula.
Po trzecie, raz mi daj być kosmitą.
Okej. Kiedy Bartek usłyszał o, o jądrach ważących tyle co dwadzieścia kilogramów cementu, to jakoś nagle zbladł. E, ja, myśmy, myśmy nie dosłyszeli do końca, który to ptak ma takie możliwości.
Bartoś, który to ptak taki jest?
E, złoty program nam się szykuje.
No i dzisiaj będzie po prostu ze mnie kpił przez cały czas. No normalnie, naprawdę. Raz się człowiek, raz się człowiek ekstrawagancko ubrał.
To się prasuje, czy nie? Jest we mnie jakiś dar, którego jeszcze nie odkryliśmy, tak?
Ja go dostrzegam, ja go dostrzegam, tak.
Ja proponuję, żebyś zasiadł tam, gdzie wróżę przez telefon <laughs> zero siedemset osiemset osiemset i będziesz, dzwonimy i będziesz wróżył z palca.
Linia jest wolna, dzwonimy. Halo, linia jest wolna.
Oczywiście na naszej,
No, najłatwiej złapać koronawirusa w mrówkowcu, bo jest duże zagęszczenie ludzi.
na naszej stronie. Ale nie dotyczy to Napoleona, bo jest za niski.
Z nad e, Skandynawii, która jest gdzieś tu, nadchodzi ciepłe powietrze arktyczne z pod północy.
Ty masz tam Skandynawię?
Jak pojedziesz tędy do góry, to dotrzesz do Skandynawii.
Czy to się prasuje?
Tak.
Tak, to się prasuje.
A to jest skórka, czy to jest...
Nie, to jest wyprawka.
Ten program to będzie... Au! Cios!
Boże, ja muszę z nim na co dzień pracować.
Złamałem rękę. Koniec programu. Jesteś u pani.
Teraz
A ta koszula jest palna?